Krótki film, na czym polega czyszczenie zbiorniczka wspomagania kierownicy. Tam w środku jest taki biały pojemniczek i śrubka. Żeby ściągnąć pojemnik, to trzeba dwa wężyki odpiąć. Śrubka jest na Torxa. To wszystko trzeba wypłukać przed wlaniem nowego płynu. Często jest tutaj tyle brudu, że można łyżkami wybierać. Można też nie czyścić, zbiorniczki są dzisiaj dostępne, można kupić sobie po prostu nowy. No, lub wyczyścić i on też będzie dobrze działać. Najłatwiej czyści się to benzyną w sprayu. Ona szybko wysycha i można montować. Tego zamknę te dwa otwory i zaleję cały zbiorniczek płynem do czyszczenia. Jest czysty. Ja dodatkowo wrzucam małego neodymka na tą śrubkę. Sposób jest praktykowany, trzymam go już tam dłuższy czas i zawsze zbiera metaliczne opiłki. Można montować w samochodzie. Powinna wejść litra, jeżeli wszystko zlaliśmy. Przy odpaleniu ważne jest, żeby najpierw podnieść dwa koła i pokręcić kołami lewo-prawo, żeby przetłoczyć płyn lub kierownicą zakręcić. Natomiast przy odpalaniu dobrze, żeby ktoś patrzył, bo najprawdopodobniej po paru sekundach, dwóch, trzech, cały płyn zejdzie w dół i zacznie się pienić, jeżeli tu będzie powietrze, i zacznie wyć pompa. Także lepiej tego uniknąć.